Witajcie moi drodzy. Dzisiaj opowiem Wam o pewnych funkcjach, które są na giełdzie motoszrocik kropka p l, a o których zapewne nie wiesz. Więc po pierwsze, jak ona działa? Ano działa w ten sposób, że jeżeli czegoś poszukujemy, to należy dodać takie ogłoszenie o tym, czego szukamy. O, i dam sobie wybrać, powiedzmy, jakąś markę, model, no i opisać, czego potrzebujemy. Powiedzmy tam drzwi, a kurka wodna zawsze mam drzwi, przednie, prawe, no i tam rok produkcji, prawda, jakiś opis, tam gołe, nie gołe. Tutaj możemy wpisać też również numer lakieru. Sprzedawcy mają czasem opisane te, te numery lakieru. Łatwiej będzie po prostu Wam złożyć ofertę do takiego ogłoszenia. Można też dodać zdjęcie, jeżeli masz zdjęcie takich drzwi, jakieś specjalne wyposażenie, no to oczywiście możesz to zrobić. Po dodaniu ogłoszenia takie ogłoszenie trafia do weryfikacji. Administrator sprawdza, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli tak, to ono trafia już na giełdę i pokazuje się tutaj w liście o części, które są poszukiwane. Można sobie jakby zobaczyć wszystkie te ogłoszenia aktualnie aktywne. No i tutaj jedna z takich fajnych rzeczy to jest to, że jeżeli jesteś sprzedawcą i masz na przykład konkretny model samochodu, który chciałbyś dzisiaj sprzedać z niego części, to sobie wybieramy, powiedzmy, osobowe, wybieramy sobie jakąś tam markę, no i powiedzmy wybierzemy sobie model. No i niech to będzie te nasze A cztery, A pięć, gdzie my tutaj mamy te A cztery, S cztery, a jest A cztery, dobra. No i filtruj. Dobrze, teraz widzimy, że jest, są pięćdziesiąt cztery ogłoszenia od klientów, którzy szukają czegoś do Audi A cztery. No niestety nie ma tutaj podziału, podziału na roczniki, ale to już jest jakaś taka fajna podstawa do tego, żeby tym ludziom złożyć oferty. No jak złożyć te oferty? Oczywiście w momencie, kiedy jesteś zalogowanym użytkownikiem, to możesz taką ofertę komuś złożyć, prawda? Czyli wpisujesz kwotę, ewentualnie jakiś komentarz, wyślij ofertę i ta informacja trafia do użytkownika. On się z Tobą skontaktuje albo nie. No nie każda oferta w internecie kończy się sprzedażą, czy to będzie taka klasyczna strona internetowa sklepu, czy to będzie jakiś marketplace. To nie jest to jakby stuprocentowa pewność, że jeżeli coś wystawisz we własnym sklepie, to to się natychmiast sprzeda. Tak samo jest tutaj, natomiast odwracamy pewną sytuację.
Klienci, którzy szukają często, gęsto gdzieś tam po świecie całym, mogą znaleźć części u kogoś, kto na przykład sklepu internetowego nie prowadzi, a na marketplace też jest trochę za małym sprzedawcą i tutaj można handlować sobie też pomiędzy sobą e, zupełnie prywatnie, więc to jest takie też rozwiązanie, które ułatwia prowadzenie takiej działalności, znaczy nawet działalności, po prostu okazyjnego, okazyjnej sprzedaży, czyli mamy powiedzmy coś tam zostało mi w garażu, no i zobaczymy, czy ktoś tego szuka. E, więc to by było to. Sprawa następna. Tutaj widzicie marki, prawda? To jest akurat ranking najczęściej poszukiwanych części do tych, to są akurat marki, do których najczęściej klienci szukają części. No to jest chyba oczywiste, ponieważ no, widzimy tutaj grupę Volkswagena, Opel, bardzo popularne, popularne marki. Ale co? Wystarczy, że sobie wejdziemy na przykład na, o tutaj, Toyota. To zobaczymy, od razu filtr ustawi się w ten sposób, że pokaże nam wszystkie poszukiwane części do Toyoty, jakiejkolwiek. Gdyby, gdybyśmy na przykład wybrali sobie model, no niech to będzie tutaj A trzy, to od razu filtr pokaże nam wszystkie części poszukiwane do Audi A trzy. I tutaj też to jest ułatwienie. Każdy, który sprzedaje, dobrze o tym wie, że wtedy może bardzo szybko takie oferty klientom złożyć. I co jest istotne, no one nie są wiążące, także załóżmy, że masz jakąś część, o tutaj mamy Vectra C, masz jakąś część, w sumie to nie za bardzo wiesz nawet jaką cenę za to, za te, za to zażądać, ale możesz złożyć jakąś tam ofertę i klient może być zainteresowany, na przykład bo jest blisko. Ty o tym nie wiesz, sprzedawcy nie wiedzą, kto jest kupującym. Natomiast kupujący, oni dostają informację jak najbardziej, kto jest sprzedawcą, mają jego adres, numer telefonu, adres mailowy, mogą go zobaczyć na mapce, czyli jeżeli będzie do danej oferty trzy, pięć złożonych ofert do danego ogłoszenia, no to użytkownik sobie sam już wybierze we własnym zakresie, co jest mu, co jest mu najlepiej od kogo kupić. Może zadzwoni do paru, do paru osób i sobie coś tam wybierze. Czym to się różni od takiego zwykłego marketplace'u, załóżmy na Facebooku? Ano tym, że istnieje tutaj coś takiego jak ustawienie asortymentu. Na grupach sprzedażowych na Facebooku mamy często, gęsto mydło i powidło. Ludzie wypisują różne rzeczy, a my na przykład sprzedajemy tylko części do samochodów osobowych, konkretnych marek. Tutaj można sobie je wybrać, dodać oczywiście, dodać wszystkie, dodać, jeśli mamy części do motocyklów, do motocykli, do skuterów, do, do, do jakichś tam pojazdów historycznych. To wszystko można sobie pododawać i co się dzieje wtedy? Ano wtedy dzieje się tak, że na razie jest tak, że rano giełda wysyła o szóstej rano informacje o wszystkich tych ogłoszeniach, które są zgodne z Twoim asortymentem. To jest wygodne, no bo otrzymujemy tylko te zapytania, do których możemy potencjalnie mieć części, a nie od razu wszystkie i potem siedzieć i to wertować i sprawdzać, czy ja coś mam, czy nie i tak dalej. Więc jest to jedna z form sprzedaży. Oczywiście nie zastąpi to tam sklepu internetowego, czy powiedzmy jakiegoś marketplace'u, ale wyobrażam sobie, i to wielokrotnie jest w rzeczywistości, tak, że użytkownicy szukają jakichś rzeczy. Tutaj często, gęsto są szukane jakieś silniki, których dostać nie można nigdzie. Albo na przykład, no wybierzemy sobie tutaj silnik. O, proszę bardzo. I w, w, są też tacy użytkownicy, którzy szukają kontaktów biznesowych. Załóżmy, kupują większej ilości silników, kupią z warsztatu jakieś powiedzmy niesprawne, uszkodzone. Oni to rozbierają. No, mają pewne przyczyny, dla których taki silnik chcą kupić, skrzynię biegów, zużyte sprzęgła do regeneracji i tak dalej, i tak dalej. To, to jest już taka forma ogłoszenia, która no nie występuje na innych marketplace'ach. Natomiast tutaj może być jak najbardziej zamieszczone takie ogłoszenie, że firma X potrzebuje powiedzmy silników uszkodzonych i, i, i czy tam powiedzmy jakichś innych zużytych rzeczy do regeneracji, chętnie nawiąże jakąś tam współpracę. Te oferty będą za niedługo oznaczone takim tutaj znaczkiem B dwa B i one będą właśnie wskazywały na to, że jest to ogłoszenie przeznaczone dla firm do powiedzmy jakiejś tam stałej współpracy. No ale na giełdzie może handlować dosłownie każdy, czyli niekoniecznie musisz określać swój asortyment, bo załóżmy, że no masz bardzo okazyjnie y, jakieś części do sprzedania, no i możesz od razu sobie powiedzmy tam z palca tutaj sprzedaj części, y, wybrać sobie do jakich tam samochodów masz te części.
I składać oferty. Wcale nie musisz określać asortymentu. Możesz to zrobić, jeśli masz powiedzmy tych części więcej i, i stale powiedzmy, ale to już nie jest zupełnie, nie jest to, nie jest to wymagane. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie, że giełda również nie rejestruje żadnych transakcji. To znaczy, my nie jesteśmy w stanie określić, czy dana, dany zakup został zrealizowany i w jakiej kwocie. Także nie pobieramy żadnych opłat związanych z handlem na giełdzie. Jeśli chodzi o prowizję, tutaj czegoś takiego nie ma. Oczywiście opłaty zostaną po jakimś czasie wdrożone po to, żeby można było bardziej rozreklamować cały system giełdy. Natomiast na dzień dzisiejszy jest to zupełnie narzędzie darmowe, więc jeżeli szukacie jakichś rzeczy, potrzebujecie kogoś do współpracy, powiedzmy w handlu częściami, to jak najbardziej giełda do tego się nadaje. Jeszcze na zupełnie na sam koniec. Giełda, jej kształt został uproszczony specjalnie ze względu na to, żeby była ona dobrze widoczna, czy dobrze widoczna, żeby ona się skalowała na telefony komórkowe, żeby adaptowała się dobrze na to. I dlatego te wszystkie grafiki tutaj są dosyć uproszczone, po to, żeby po prostu to w telefonie działało jak należy, ponieważ takie ogłoszenie o poszukiwanych częściach można dodać również z telefonu. To jest bardzo proste, można zrobić od razu zdjęcie danej poszukiwanej części, opisać jej numer i tak dalej, ileś tam rzeczy, które są charakterystyczne dla danego przedmiotu. No i za pomocą telefonu takie ogłoszenie wrzucić na giełdę, wtedy użytkownicy będą widzieć, co jest Wam potrzebne. Możliwe, że akurat ktoś z niedaleka, kto nie prowadzi działalności gospodarczej, ma jakieś części do Twojego samochodu i zaoferuje Ci ofertę sprzedaży. Porozmawiasz z nim, pojedziesz, po, obejrzysz te części. To jest bardziej giełda skierowana do tego, żeby aktywizować lokalnie sprzedawców, bo użytkownicy często gęsto szukają na drugim końcu świata części, natomiast no, może się okazać, że naprawdę po sąsiedzku będzie można kupić jakieś rzeczy i po to właśnie taka giełda została zrobiona. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Cześć.